Naszły mnie takie myśli, żeby znów wrócić na pilates.
Bardzo długo trwało ogarnięcie tego prezentu. Jest to prezent urodzinowy dla Werki. No jaram się, bo jest to, uważam, najlepszy prezent, jaki jej w ogóle kiedykolwiek zorganizowałem, załatwiłem i zrobiłem.
Nie! Matka chrzestna, bo słuchajcie, zostałam, zostałam mamą chrzestną dla Mimi. O. Mam dla Mai niespodziankę, jestem bardzo ciekawa, jak zareaguje na to. Fajnie. Cześć Wam! Dzisiaj witam się z Wami w nastroju na zmiany. Naszły mnie takie myśli, żeby znów wrócić na ćwiczenia, żeby znów wrócić na pilates i dzisiaj to robimy. Ostatnio byłam już dwa razy na pilatesie, nigdzie Wam to nie nagry- tego nie nagrywałam, aczkolwiek już z taką chęcią naprawdę chcę wrócić do ćwiczeń, bo teraz przyznam szczerze, tyle się działo u mnie, że trochę to zaniedbałam i nie chodziłam ani na ćwiczenia, ani nie trzymałam jakiejś takiej, wiecie, zdrowej diety, bo za każdym razem gdzieś tam w rozjazdach to jadłam po restauracjach, czasami po fast foodach i tak dalej, i tak dalej. A teraz bierzemy się w pełni za siebie z takim makijażem zbyt niechlubny, troszkę zbyt messy, musimy to jakoś naprawić. Ten pisak jest ekstra, ale bardzo szybko przesiąka y, makijażem, jak wiecie, ja nakładam właśnie sobie specjalnie piegi na jeszcze taki nie, w cudzysłowie, utwardzony makijaż, czyli jeszcze na tą warstwę, gdzie na przykład daję sobie podkład, albo korektor, albo czasami w ogóle na zero makijażu i ta skóra od kremów, od nawilżenia jest często tłusta, więc on po prostu przesiąka i już traci swój taki, mm, powiedzmy, kolor, więc ostatnio odkryłam dwuwarstwowość piegów, żeby wyglądały one jeszcze bardziej naturalnie. To daję trochę tego pisaka do piegów i troszkę jeszcze daję sobie kredki. To jest w ogóle kredka do ust z Make Up Forever, ale ona jest brązowa i stwierdziłam, że ona się świetnie sprawdzi właśnie do narysowania piegów i robię sobie to w ten sposób, że daję sobie najpierw pisaka, a później sobie leciutko jeszcze dodaję kilka piegów tą kredką i one są takie bardziej wyraziste. Można sobie ten efekt samemu dozować i to jest ekstra. Mam wrażenie, że właśnie jak robię sobie piegi kredką, to one są takie bardziej mimo wszystko naturalne i bardziej precyzyjne. Mają taki swój taki bardziej naturalny kolor, jakkolwiek to brzmi, ale właśnie to jest takie moje kombo do robienia piegów. No i do tego wszystkiego jeszcze maskara. Dzisiaj nie mam ochoty na jakiś taki, wiecie, mega mocny make-up, szczególnie, że idę na ćwiczenia, ale później mam jeszcze kilka rzeczy do załatwienia, więc chcę ten makijaż troszeczkę mieć, ale nie za dużo. Im jestem starsza, tym mam wrażenie, że mniej nakładam tej, tego make-upu niż jak byłam nastolatką. Zdecydowanie mniej produktów, bardziej nawilżające produkty, takie pielęgnujące są moimi ulubionymi i właśnie takie stwarzają, że ten makijaż wygląda po prostu świeżo, ładnie i promiennie, a tak właśnie zależy mi, żebym wyglądała w ciągu dnia. I tak wygląda mój ulubiony make-up. Nawet zauważcie, że nie maluję sobie dolnej, dolnych rzęs, tylko zaznaczam sobie górne. Jakoś tak mi się ostatnio bardzo, bardzo spodobało. Uwielbiam ją za ten taki leczniczy, ziołowy zapach. Ja takie właśnie bardzo lubię, takie właśnie świeże, trochę ziołowe i ona tak pachnie. Dajcie znać, czy wy też lubicie przesadzić sobie z mgiełką i dodajecie ją w ciągu dnia kilkukrotnie, bo ja tak mam. Dlatego ta je Skończyła mi się w ekspresowym tempie. Tej mam już tyle i ja tak mam właśnie z mgiełkami, że je uwielbiam i chciałabym na przykład stworzyć swoją mgiełkę, jakąś taką, taką turbo nawilżającą i, i dotleniającą tą naszą skórę. Muszę nad tym pomyśleć. Sprawdźmy sobie, w, w jakim stanie jest moja grzywka, bo ja sobie ją na noc związuję, żeby oczywiście nie wchłonęły mi się jakieś kremy, które nakładam jako pielęgnacja na, na noc we włosy. To już są moje, słuchajcie, trzydniowe włosy, więc dzisiaj najprawdopodobniej będę musiała je spiąć, ale już jestem tak zadowolona z kondycji moich włosów, naprawdę. Zmiana koloru włosów na brązowy to była najlepsza decyzja w moim życiu, naprawdę. Jeżeli chodzi o takie błahe rzeczy, bo już zaraz mi tutaj ktoś to wyciągnie i będzie to na jakiś szotek. No ale naprawdę to była jedna z lepszych decyzji, bo czuję teraz, że moje włosy są gęste, odżywione i że znowu wracam do takich silnych włosów, jakie miałam. Zaraz Wam tutaj wstawię zdjęcie, jakie ja miałam włosy przed tymi wszystkimi metamorfozami, jak zaczęłam sobie eksperymentować z blondami, z rozjaśnianiem, z jakimiś rzeczami. I ja wiem dobrze, że ludzie mówią, że lepiej mi było w blond włosach, ale ja was, słuchajcie, nie słucham. Ja was nie słucham, bo ja wiem dobrze, jak teraz moje włosy odżyły, a jak się kruszyły, kiedy miałam blondy. No dobra, Marek Mostowiak dalej tutaj istnieje. <laughs> Musimy coś z tym zrobić. Dyson. Co ja robiłam, kiedy ja nie miałam Dysona? Jak ja te moje włosy układałam? Po prostu na skarpecie, ale teraz przy tej grzywce nie da się. Ej no, nieźle, mogłabym nawet iść w rozpuszczonych, ale i takie będę musiała na pilatesie spiąć, a tutaj, tutaj już się pokręciły trochę. Sobie dzisiaj może zepnę w kucyk. A co? Dzisiaj jest czas na kucyk. Kocham to, że jestem kobietą i codziennie mogę sobie zmieniać. Albo się wymaluję, albo się nie wymaluję, albo sobie wiążę włosy, albo sobie zostawię rozpuszczone. Codziennie coś innego. O tak, dzisiaj kucyk. Kucyk związany, ja mega lubię takiego teraz messy kucyka, aczkolwiek tutaj te włoski, które są przy uszach, zazwyczaj sobie jeszcze tak dodatkowo ulizuję. Ten produkt chyba Wam już pokazywałam, ale dla tych osób, które są ze mną od niedawna, to pokażę Wam właśnie ten produkt do ulizywania. Nie ma niczego lepszego, to jest po prostu zarąbiste. To po prostu ekspresowo ulizuje wszystkie te takie włoski niechciane. Ja górę lubię mieć taką właśnie messy, więc ja sobie tutaj nie ulizuję. Zazwyczaj sobie ulizuję tylko przy uszach, żeby takie małe baby hairy mi tutaj nie wystawały i tutaj gdzieś też spod spodu. Ten lakier do włosów to jest po prostu lakier, który kupiłam sobie w drogerii, ale ten lakier po prostu utrzyma wszystko. On jest tak mocny, że aż trochę za mocny, nie można z nim ogólnie przesadzać, ale yy, możecie dorwać go w Rossmannie i tego też lakieru używa zazwyczaj Patryk, jak czesze mnie na koncertach, żeby wszystko się, wiecie, super pięknie dobrze trzymało, więc on jest bardzo silny, bardzo mocny i nie polecam rozczesywać włosów po użyciu tego produktu, bo możecie sobie po prostu je połamać. Gotowe. A dla tych osób, które non-stop powtarzają mi: Weronika, wróć do blondu, wróć do blondu, tak pięknie wyglądałaś. Słuchajcie, ja na razie nie wrócę do blondu, bardzo dobrze się czuję w brązowych włosach i uważam, że to była zmiana na plus i moje włosy dzięki temu bardzo odżyły, są teraz zdrowe, lśniące, ładne i wiadomo, że mogę nie wyglądać w nich aż tak ładnie, jak na przykład w blondzie, bo blond sprawia, że ta twarz robi się od razu taka promienna, jaśniejsza, no i też troszeczkę młodziej się w tym blondzie wygląda, ale powiem Wam, że teraz moim golem jest to, żeby zapuścić piękne brązowe włosy i uważam, że jestem na dobrej drodze, żeby Za rok powiedzieć Wam, słuchajcie, warto było. Warto było zmienić włosy na brązowy, warto było używać wcierek, warto było używać dużo sprawdzonych produktów na włosy i dbać o te włosy, by po prostu mieć swoje gęste, piękne i lśniące. Czy Wy to widzicie? Tutaj znajduje się mój prezent, który dostałam od Karola na urodziny, a jak to wyglądało? No zresztą zobaczcie sami.
Co prawda jestem dwa albo trzy miesiące po terminie, ale bardzo długo trwało ogarnięcie tego prezentu. Jest to prezent urodzinowy dla Werki, więc zawołałem ją, żeby tu przyszła, chcę jej go wreszcie wręczyć. No jaram się, bo jest to, uważam, najlepszy prezent, jaki jej w ogóle kiedykolwiek zorganizowałem, załatwiłem i zrobiłem. Wera mówiła, a co jak mi się nie spodoba?
Ej, no bo ogólnie...
A ja mówię, zero procent szans, że ci się nie spodoba. W sensie jest sto procent szans, że się będziesz mega jarała. Będzie się tak jarała, że to jest hit. Ja wiem, że ja to przehajpowuję i to jest złe.
Strasznie przehajpowujesz, bo ogólnie ja mam tak, że ja nie umiem udawać, że mi się coś podoba i ja wolę dawać prezenty niż otrzymać prezenty z tego względu, że jak otrzymuję prezenty i ten prezent wiem dobrze, że na przykład totalnie nie jest w punkt we mnie, to ja nie umiem udawać, że, że on mi się podoba, wiecie o co chodzi i to jest najgorsze, więc no wolę dawać prezenty.
Nie no, mega ci się spodoba, jestem pewien tego po prostu. Tak, tak, nigdy nie byłem tak pewien jak tego prezentu ogólnie i będziesz normalnie skakała z radości ogólnie. Tak się będziesz jarała, że to jest szok.
Tak? Ej, no nie no, w ogóle nie przehajpowujesz.
<laughs>
Ej, ale no dobra, mega się cieszę.
Zamknij oczy w takim razie.
Ogólnie już, już jednym z prezentów opóźnionym o, o dwa miesiące był na przykład właśnie pączek. Szczerze, Karol robi najlepsze pączki z Thermomixa ever.
Ale, ale żeby nie było, to powiedziałem ci przed urodzinami, że prezent będzie opóźniony. To nie jest tak, że nie, nie, nie wspominałem o tym.
A no tak, tak. Nie no, ale kochani, ja w ogóle nie otrzymuję od ciebie, nie oczekuję od ciebie żadnego prezentu. Poza tym siedziałeś ze mną do siódmej rano na Burning Manie i tak rozpoczęłam swoje urodziny przy ognisku, na wschodziku, a mogłeś sobie pójść spać, a tak to razem sobie już zaczęliśmy tak fajnie te urodziny i to było super.
No. Dobra, jesteś gotowa? To musisz za zamknąć oczy.
No, czekaj, to odłożę.
Muszę iść do garażu po niego, bo on był tam schowany, żeby nie...
Do garażu? Czy to chowałeś w garażu?
No.
O.
Zaraz wracam.
Ej, nie mam pojęcia, co to może być, ale tak przehajpowało i nigdy mnie tak Karol nie hypował jak jakiś prezent. Mi się...
Zamknij oczy.
O Jezus, ja mam zamknięte. Ej, dobra, obstawiam, jeżeli to jest ciężkie i wielkie, to reformer. O kurde, jakbyś mi kupił reformer, to chyba bym zwariowała, nie?
Szczerze? dziesięć razy lepszy niż reformer.
Serio?
Tysiąc razy lepszy prezent niż reformer. Czekaj, muszę pozamykać drzwi.
Co ty się tak zmachałeś? To jest ciężkie?
Poczekaj.
O Jezus, ej, to teraz ja nie wiem. A żeby nie było, że nie mam e, obrączki, to nie dlatego, że nie noszę, noszę, tylko już jest wieczór, a ja zazwyczaj na noc ściągam, yy, ściągam obrączkę.
Reformer. Co ty mnie tak słabo oceniasz?
Słabo? No co ty?
Reformer. Bym tak hypował reformer? Możesz otworzyć.
Już?
No.
Teraz?
No.
Okej. O, ale ładnie zapakowane.
No. Mega się jaram.
Ej, dobra, poczekaj, muszę ci najpierw daj, daj, daj rączki, jak, jak maj. <laughs> Nieważne, co by to było. Bardzo cię kocham. I będę...
Nie, spoko, kochanie, serio, będziesz się tak jarać, weź, przestań.
No, poczekaj. No dobra, ale...
Zesrasz się, ja już muszę to nagrać. Jak zobaczysz, to będziesz miała pewnie taką myśl, ej, no tak pomyślałbym o tym, ale że nie będzie to wyglądało tak jak tutaj. No, bo twój chłopak jest zajebisty, ogarnął to mega dobrze.
Nie!
Ja tego jeszcze nie otwierałem w ogóle.
Co ty gadasz? Ale ładne! O Boże święty.
No ale czekaj, weź otwórz, patrz, tu się.
No czekaj, tu się chyba otwiera.
Tu się, tu się otwiera, z tej strony.
O Jezu.
Tu, z tej. Powyciągaj sobie te szufladki.
Nie.
Nie zepsuj nic.
Ej, ja coś zepsuję na sto procent.
Czekaj, to się powinno kliknąć. O, o, może tą niższą. Nie tą niższą, bo tutaj to nic, ale tą niższą szufladkę. Zwróć uwagę na detale, tak?
Ej, no mega, co jest?
I teraz uwaga, to jest, kochanie, prezent. Jest to personalizowany mikrofon, jaki tylko chcesz, do twojej trasy koncertowej, tras koncertowej. Właściwie to dwa mikrofony. Okazało się, że jak chciałem to ogarnąć, to że muszę kupić cały zestaw, cały mikser, bo nie da się mikrofonu, bo by ci nie działał na niektórych koncertach, więc żeby ci działało to zawsze, to musiałeś mieć swój mikser i chciałem ci skustomizować ten mikrofon, ale pomyślałem sobie, kurde, jak nie trafię w twój gust, więc razem z prezentem dostajesz ode mnie grafika i firmę i oczywiście na mój koszt customizujemy ci jak tylko chcesz te dwa mikrofony. Znaczy, znaczy no, po prostu sobie możesz skustomizować jak tylko chcesz, masz ogarnięte już wszystko, wystarczy, że powiesz, co chcesz, żeby tam było.
Co? Lepsze niż reforma. Gdzie ja to postawię? W pokoju u mnie.
No.
Będzie tak sobie leżało? Ale szczerze?
No, czyli
Nie mam pojęcia, jak tego użyć.
ty nie musisz wiedzieć, jak tego użyć.
Czekaj, tu power. Musimy to jakoś po...
Nie, nie, kochanie, ty tego nie klikaj nic, bo jeszcze zepsujemy. To jest jakby zrobione dla y, dźwiękowców.
Realizatorów.
Tak.
Wow. Yeah. Weronika Wiśniewska. Mhm. Wiśniewska. Ja, ej, ale w ogóle, szczerze? Nie przeszło mi przez myśl to ani razu.
No bo mikrofon to pewnie by ci jeszcze mógł przejść przez myśl, tylko że, tylko żeby mikrofon ogarnąć, to trzeba było kupić te wszystkie urządzenia.
Ale cała skrzynka?
A jak kupiłem urządzenia, to mówię, nie dam ci przecież tego w kartonach, to będzie żałosne. Więc jeszcze skrzynkę ogarnąłem. I po prostu teraz włożysz to całe na koncert i masz cały swój dźwięk, swój mikrofon, swoje wszystko, zawsze ten sam dźwięk i jeszcze customizowany.
Yeah.
<laughs> Fajne?
Dziękuję.
Proszę. A fajny prezent? <laughs>
Mega fajne.
No.
Super, dziękuję bardzo.
Proszę.
To jest mój pierwszy prezent z customem na Wiśniewską. To najbardziej to będę pamiętać przy zmianie nazwiska.
No, fajnie.
Ej, ale to już musiałeś to zamawiać. Ho, ho, że już wiedziałeś, że będzie zmiana.
No, dwa miesiące jeszcze czekałem, no bo z tym logiem nie wiadomo było, co, co będzie. No i finalnie...
A, bo chciałam zmienić logo, ale ogólnie finalnie dalej nad nim pracujemy.
Finalnie po prostu wziąłem czcionkę, którą wykupiłaś, więc jest to czcionka, którą wykupiłaś, no i tyle.
Okej. Yeah. Ej, ale w ogóle bym się nie spodziewała tego.
No.
Ej, ale mam ochotę to przetestować. Nie no, tak mnie trochę wcięło.
<laughs> No mówiłem. <laughs> I co, miałem rację?
No.
Nie, nie hypowałem bez sensu?
Nie no, mega hypowałeś. Ja pierdzielę. Mam najlepszego męża na świecie i tyle. Tak się cieszę, że teraz sobie już to wszystko tak ładnie poukładałam i tutaj mam, słuchajcie, rzeczy na ćwiczenia. Teraz tylko pozostaje sobie wybrać set. Cześć Majusia! Co tam, kochanie, co robiłaś?
Wujo tam znosi rzeczy ze strychu?
Tam myszy nie ma.
Tak? Nie ma myszy?
Nie ma.
Nie ma myszy, okej. A naprawdę?
I tak.
Kije tak robi? Tak tupa? I odstraszał je?
Tak.
Aha, okej. Tutaj słuchajcie, brat Karola ściąga łóżko dla Majusi, które wcześniej było oryginalnie w tym domu, jak się do niego sprowadziliśmy. I to jest łóżko, które jest dwuosobowe duże. No i Majusia już awansowała i właśnie będzie miała teraz duże łóżko u siebie. Tak się cieszę, że już sobie wszystko poukładałam. Mam tutaj wszystkie sety na ćwiczenia. Wszystko mam tutaj tak ładnie porozwieszane i to jest ekstra. No i proszę bardzo, wszystko poparowane. Tutaj set do ćwiczeń z Gym Glamour. Wszystko pięknie poukładane. Jezu, ja tak czekałam, żeby mieć taki porządek w szafie, żeby wiedzieć, co właśnie finalnie mam. Dzisiaj mam ochotę na brązowe. Czekam już na czerwonych światłach i zawsze tak jest, że jak ci się spieszy, to zawsze trafiam na czerwone światło. A jak mam luz, wyjadę sobie wcześniej, to jest nagle zielone, zielone, zielone. Dajcie znać, czy wy też tak macie, bo ja akurat teraz zorientowałam się, że wyjechałam jednak za późno niż powinnam. Nie przewidziałam tej drogi i to jest to, że ten pilates, na który ja chodzę właśnie z tą moją przyjaciółką, jest na drugim końcu miasta, także no, trzymajcie kciuki, żebym zdążyła. Jestem spóźniona jakieś dziesięć minut, ale lecę. Teraz jak to baby, czas na fotoreporterów. <laughs> Ja się zawsze śmieję, że to jest taki moment, kiedy już po pilatesie wreszcie możesz zrobić to zdjęcie, które chcesz, nie? Że już odhaczone. Ćwiczenia zrobione. Fajnie, to jest zawsze super, że możesz y, fajnie rozpocząć dzień. Ja co prawda dzisiaj umówiłam się na zajęcia o jedenastej trzydzieści, więc to już i tak jest całkiem późno, szczególnie, że o piętnastej już muszę być w domu, żeby zmienić się y, z Karolem mamą, żeby zająć się Majuśką, ale zawsze to już jest coś, że zrobiłam coś dla siebie i mega, mega się cieszę, ponieważ dzisiaj właśnie mam taki dzień. Fajnie, dobrze jest wrócić na ćwiczenia. I też zamówiłam sobie catering, więc już wracamy z nową, z nową mną. Zdrowa dieta, ćwiczenia, proszę bardzo, trzeba się za siebie wziąć. Tak samo wróciłam do usuwania tatuaży, dlatego też musiałam sobie dzisiaj zasłonić na zajęcia i mieć długi rękaw, bo wygląda to naprawdę obleśnie. Tutaj słuchajcie, nie pozbędziecie się tej playlisty, bo nawet tutaj na ćwiczeniach leci dokładnie taka sama jak u mnie w domu. Ale fajnie, to już jest tak jesiennie. Uwielbiam takie miejsca, które też właśnie zmieniają swoją aranżację na jakieś specjalne okazje, tak jak na przykład tutaj na jesień, na zimę. To jest mega słodkie i wtedy tak człowiek się czuje jeszcze bardziej comfy. Dajcie znać, czy wy też tak macie. Kto wie, ten pamięta, jak w Berlinie pokazywałam wam właśnie, że kupuję te wody witaminowe i specjalnie jakaś Wicka w ogóle nawet do mnie pisała, że może mi je wysłać z zagranicy, bo w Polsce są niedostępne, a teraz je tutaj właśnie widzę, że, że są nawet tutaj, także muszę sobie zrobić zapasy. Jadę teraz szybko jeszcze do Julki na kawkę i mam dla niej mały prezent, a tak naprawdę to nie dla niej, a dla jej córeczki, ponieważ y, miałam jej to wręczyć jeszcze na chrzciny, aczkolwiek ta paczka mi nie przyszła, więc też to był jakby dodatek do tamtego prezentu. Kupiłam jej oczywiście prezent taki jako matka chrzestna, bo słuchajcie, dostałam, zostałam mamą chrzestną córeczki mojej przyjaciółki i się na maksa cieszę. Ja będę najlepszą matką chrzestną. Ja kocham dzieci, ja uwielbiam w ogóle właśnie komuś robić jakieś prezenty, opiekować się dziećmi i tak dalej, i tak dalej, więc się bardzo, bardzo cieszę i czuję się zaszczycona, że mogę właśnie mieć taki przywilej, żeby być matką chrzestną córeczki mojej przyjaciółki, czyli właśnie mi, dla Mimi.
O, dziękuję bardzo. Ej, no naprawdę, ej, szczerze, bardzo ładnie to wygląda jak na catering, super. Słuchajcie, zamówiłam catering właśnie z polecenia Julki. Stwierdziłam, dobra, biorę się za siebie, jak już Jula teraz sobie ogarnęła tą, ten catering, to ja też sobie to zrobię i zobaczę, jak mi to ułatwi funkcjonowanie w ciągu dnia. My mieszkamy też trochę no, na obrzeżach, więc u nas ciężej jest tak, żeby, wiecie, dojechało jakieś jedzonko, żeby ono było też takie dobre. Zazwyczaj do nas po prostu dojeżdża pizza albo jakiś, jakaś karczma, którą, z której już zamawiamy naprawdę bardzo, bardzo długo jedzenie, więc już nam się trochę znudziło, więc przyda nam się trochę różnorodności, a nie zawsze, wiecie, mam też czas ugotować, coś zrobić, więc taki catering naprawdę to jest przydatna rzecz, szczególnie jak jesteś mamą i chcesz zostać fit. A my z Julą teraz wracamy na treningi, będziemy fit i po prostu będziemy mogły tutaj też bardziej o siebie zadbać i pomyśleć o sobie też, co jest bardzo ważne. Kawka wypita, pogadane, prezent dla Mimi wręczony. O, niech się to otworzy. Wróciłam już do domu, Majuśka już wstała z popołudniowej drzemki. No i wujek już jej tutaj zamontował łóżko. My to łóżko mieliśmy w ogóle, jak się wprowadziliśmy do tego domu, tylko je złożyliśmy i wtedy też to łóżko służyło jako łóżko dla gości w pokoju gościnnym. A teraz, jako że zmieniliśmy ten pokój jako pokój dla Mai, to po prostu takie wielkie łóżko było nam niepotrzebne, ale ona już, słuchajcie, wyrosła z tego łóżka stok, które mieliśmy i te początkowe, i to później. I jeszcze je obniżyliśmy, więc to łóżko naprawdę nam służyło całkiem długo, ale ona teraz właśnie woli spać na takim większym łóżku i to też dla nas jest o wiele wygodniejsze, bo jak możemy ją kłaść do łóżka, możemy się z nią położyć, poczytać jej bajeczki, więc teraz taka opcja wydaje się być o wiele, wiele lepsza. Do tego łóżka jeszcze są takie nakastliki drewniane, ja też je muszę jeszcze poskładać, ale muszę się jeszcze e, odnaleźć w tych rzeczach na strychu, które są, bo na razie jest jeszcze taka trochę prowizorka, ale przyzwyczajamy się właśnie do tych, do tych takich zmian tego pokoiku. Mam dla Mai niespodziankę, zamówiłam jej takiego króliczka, który ponoć właśnie wydaje jakieś dźwięki i tak dalej, a że ona uwielbia zwierzaczki, jako już wiecie, to jestem bardzo ciekawa, jak zareaguje na to. Kic, kic, kic! To jest królik, tak? Ten królik tu się go otwiera, zobacz, na rzepę. O, i ten królik kica i wydaje dźwięki. No właśnie, musimy mieć, włożyć baterię. Musimy iść do taty po śrubokręt. O tak? Pójdziesz?
Tak.
Dobra.
Mai!
Maj, tak.
Mama,
A czy ty widziałaś, że ty masz już takie wielkie łóżko, że już nawet ta kołdra jest na ciebie mała?
Nie, to Mai.
No to Mai łóżko takie wielkie, tak?
Aha, tak.
Wow, bardzo duże masz teraz łóżko. I co, te wszystkie misiaki tutaj muszą zostać z tobą?
Nie, Mai.
To są wszystko Mai misiaki?
Tak.
<laughs>
Nie.
Nie da się złapać?
Nie da się go złapać, ale jest szybki.
O, o, o.
Fajny. Co, on tu idzie?
To Mai.
Do Mai?
Masz go!
Wow, super!
O, chodzi mi po nogach, rękach!
<laughs> Ale fajny, jak kicia faktycznie. Milutki, taki królik.
Mama, o, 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 o.
Podoba się jej.
Mesia.
O, takiego kotka kto miał?
Baba.
Baba Ania.
Nie taki mu baba Anio.
Taki, a pokazać ci, jakiego mama miała kotka?
Tak.
Mama jak była mała, miała też kotka. O, taki z nami mieszkał kiedyś kot. Kolega ch- chmurki.
O, moi
A jaki to jest kot? Jaki kolor?
mamie.
Biały i czarny, tak?
O, to
O, takiego mama miała, patrz. Takiego mama musia miała kotka. Wiesz, jak się nazywał?
Tak.
Klaudia.
Nie, nie chciała.
Naprawdę, Klaudia się nazywał. Mamusia go znalazła w Wiedniu, bo był bezpański. I mama go przygarnęła. A jakbyś miała swojego kota, to jakbyś go nazwała?
Hała.
Miała?
Nie hała.
Klaudia?
Maja Harry.
Klaudię byś miała też?
Tak, mama taki.
A, takiego samego jak moja mama miała?
Hała.
Klaudię.
Maja hała.
Klaudię, o, taki właśnie był.
Maja taki hała.
Taką Klaudię albo Mietka. Możesz zawsze wybrać. Tata miał Mietka, mama miała Klaudię.
Mama, ma Harry.
No. Klaudię?
Nie, tata nie.
Nie!
Nie tata.
Klaudię, ona mówi.
Dla mnie?
Tak, jedziemy do sklepu.
Super, Majusiu, super, że tak sobie decydujesz.
Trudne wybory.
To wybierasz?
Powiedzieliśmy Majusi, że może wybrać jedną rzecz. Musi sobie wybrać z całego sklepu tylko jedną rzecz.
To jednak?
Tak, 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 tak.
Tam mogą wszystko, tak?
I to wybrałaś, tak?
No.
To zostawiamy.
To te odkładamy, te odkładamy, tak?
Pięknie, super, że podjęłaś sama decyzję. A już jest tak, że jak idziemy z nią do sklepu, to już wiemy, że się rozgląda za rzeczami w sklepie, bo jeszcze do niedawna po prostu to wszystko omijała, jakby jej do niej nie, nie dosięgał wzrok.
Pamiętaj jedną zabawkę, albo to, albo
A teraz już nie ma, już teraz jest wszędzie, tak się jej świecą oczy, jak się. Wróciliśmy ze sklepu. Jest taka zasada, że jak idziemy z Majuśką do sklepu, to może sobie wybrać jedną zabawkę dowolnie wybraną przez siebie. No i wybrała takie. Kupiłam też już rzeczy jakieś Action na Halloween, jakieś różne przekąski. Takie na przykład też mydełko. Zazwyczaj mam tak, że wylewam takie mydełka i wlewam po prostu mydło, które Maja może używać, no bo to, które jest w środku, nie oszukujmy się, pewnie to sama chemia. Także <laughs> zapowiadają się zmiany, ale możecie być przygotowani, że już niedługo będzie też odcinek halloweenowy, bo szykuje się tutaj mała imprezka. Jajka. Mimo że dostajemy od mojej teściowej jajka i od teścia, ponieważ oni mają kury, to dostajemy właśnie świeże, ale w szczególności z tych jajek, które są świeże od nich, robimy po prostu rzeczy dla Majusi, jakieś jajeczniczki i tak dalej, i tak dalej. No a dla nas kupujemy i tak te eko z Biedry. Ej, ale to było mega cute, co, że ona sobie wzięła taką jedną, jedną zabawkę i jeszcze cały czas, mama to, a nie, jednak nie to, to.
No. No.
Ma.
Nie, kochani, jeszcze, jeszcze będziemy się bawić, jeszcze będziemy gotować i jeszcze będziemy kąpać się.
Maja pyta, co będziemy gotować.
Co będziemy gotować? Makaronik, ulubiony y, taty. I mamy też w sumie.
Mai.
Maja też ulubiony? Ale mam tu lekarza cudownego. Co pani zbada? Zęby? Aha. I co zrobię? O, dobrze.
Mai.
Ja mam zrobić Mai kontrolę? Pani doktor dentysta Weronika Wiśniewska. Proszę, kontrola.
Pokaż.
Wow, super myszka.
Już?
O, dziękuję bardzo.
Jeszcze, jeszcze,
Tak, jeszcze troszkę. Proszę.
jeszcze dużo.
Nie, jeszcze dużo.
Mega dobre, jedno z lepszych, jakie ci się udało w życiu.
O, la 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 la, to pochwała.
Naprawdę mega dobre.
No się też sobie wcina.
Od tatusia?
Wieczorna bajka.
Ja lubię takie kremowe.
Mhm, dobra no. Ja lubię, jak jest w ogóle dużo jakichś warzyw, papryka, marchewka. Właśnie ostatnio opatentowałam i to jest coś innego niż na lotnisku, bo oni nie dodają marchewki, a ja dodaję marchewkę, bo dzięki temu ten makaron jest słodszy. Mega dobra. Uwielbiam tą herbatę i powiem wam, że nie da się nią znudzić i piłam ją latem jako herbata na przykład mrożona, ale też teraz na jesień smakuje ona naprawdę wyśmienicie i robię ją też w formie herbatki zimowej. Zaraz wam pokażę właśnie w jaki sposób. Ważne jest, by odczekać około dwie minuty, trzy minuty. Ja lubię tak dwie sobie odczekać z tą herbatką, żeby ona się po prostu dobrze nam zaparzyła. I tak prezentuje się zrobiona przeze mnie herbatka. Zrobiłam sobie zarówno do kubka, jak i jeszcze w dzbanku, bo u mnie jest tak, że nie ma limitu herbaty. <laughs> I wiem, że może niektórzy powiedzą, że nie powinno się pić herbaty czarnej już po południu, wieczorkiem, ale ja powiem wam, że od zawsze ją piję i nie mam problemu ze snem, więc ze mną nic się nie dzieje. Pyszna jesienna herbatka. Czy ona nie wygląda zachęcająco? No wygląda przepysznie. Ta borówka w połączeniu z tą liofilizowaną truskawką, żurawiną, coś przepysznego. Musicie tego skosztować. Kupiłam, słuchajcie, już ostatnio dla Majuśki rzeczy na promocje świąteczne. Jak szukacie jakichś fajnych świątecznych rzeczy, to już teraz się tym interesujcie, bo naprawdę bardzo szybko się wyprzedają. Ja już zamówiłam jej zarówno taki, taki outfit Mikołaja, jak i na przykład już taką sukieneczkę na Wigilię. I były one o połowę tańsze, także uważam, że super, żeby po prostu zacząć o tym myśleć już z wyprzedzeniem. Tak samo zamówiłam jej jeszcze halloweenowe takie koszulki, taką bardzo straszną, dzisiaj miała właśnie z dyńką, także też już pojawia się tutaj ten motyw halloweenowy i jesienny. Przy takich maluchach to jest tak, że po prostu czasami ta rzecz będzie dobra przez jeden miesiąc i już zaraz trzeba ją wymieniać tak znowu, znowu, znowu. My i tak teraz wchodzimy już w taki wiek, że faktycznie nie musimy aż tak często wymieniać tych ubranek, bo jak wiadomo jest noworodek, no to tam już jest różnica nawet z tygodnia na tydzień widoczna. Ona jednak teraz już ma całkiem stabilnie, szczególnie, że teraz jeszcze troszeczkę ją wyciągnęło do góry i stała się taka szczuplejsza, także na dłużej starczyły te rzeczy. Majuśka już położyła się spać.
A ja biorę się za zmywanie makijażu. Bardzo lubię ten produkt do zmywania makijażu. To jest płyn micelarny z Biodermy. Tak prezentuje się ten żel do, do mycia. On jest z Tatchy. Pamiętam, jak dziewczyny mi na wyjeździe poleciły właśnie tę markę. Ona jest dosłownie w Sephorze. Nie wiem, czy w Polsce, ale za granicą już w tej Sephorze jest. Mam nadzieję, że w Polsce też już ją wprowadzą. I czuć dosłownie te wszystkie zapachy, które są właśnie na przykład w Japonii, w hotelach w Japonii. Wszystko tak pięknie pachnie właśnie takim, dokładnie tym zapachem. Takim ryżem połączonym z kwiatami. Pięknie to, to, to pachnie. Dzisiaj czuję, że moja twarz jest taka, że potrzebuje jeszcze dodatkowo takiego nawilżenia, więc używam sobie ten olejek z La Mer. I zobaczcie, jak mało go już mam, bo naprawdę go lubię. I pamiętam, jak miałam taką troszeczkę spieczoną twarz, jak byłam na jakichś wakacjach, to on tak fajnie koił i działał naprawdę cuda. To jest, słuchajcie, taki krem, który jest kilkuwarstwowy. Teraz też testuję sobie produkty od marki Kimoko i ta marka jest w ogóle dostępna w Rossmannie. Dajcie mi znać, jakie macie o tej marce zdanie, bo mi na razie sprawdza się fajnie i ten produkt trochę mi to, jeden z produktów tej marki przypomina. Naprawdę fajnie się sprawdza. Dzisiaj właśnie taka pielęgnacja, tak sobie trochę posiedzę, jeszcze mam trochę rzeczy do zrobienia przed komputerem, także zakładam sobie okulary, przebieram się w piżamę i będę sobie załatwiała jeszcze rzeczy. Dzisiejszy vlog był trochę chaotyczny, dajcie znać i odpowiedź na różne moje pytania, które się w nim pojawiły, a widzimy się w kolejnym już halloweenowym vlogu. Dajcie znać, za kogo się przebieracie, a może się jeszcze zainspiruję. Buziaki!